Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od 14 lat. Dzisiaj nie będzie przegląd samochodów z mojego parkingu. Dzisiaj zrobimy przegląd spod biura Orlenu, Orlen Chiny. Powiem Wam, jest to tanie biuro. Nie płacimy dużo tutaj. Też nie są to zbyt zamożni lokatorzy tych biur tutaj. W tym kompleksie znajduje się siłownia, kosmetyczka, tani sklep ze snakami. Ludzie tutaj, nawet nie ma restauracji. Także ja bym powiedział tutaj, że tu jest średnio biednie, pół biednie. Nie, no inaczej. Średnio bogato, pół biednie bogato. Czyli nie jest tak naprawdę bogato. Tu są kosmetyczki, tu są jacyś księgowe. Zresztą nasza księgowa też tutaj ma swoje biuro i w gruncie rzeczy nie ma tutaj takiej, jakby to powiedzieć, z wyższej półki klienteli, pracownicy biurowi. Daleko jest od metra, także tutaj też nie będziemy widzieć pracowników, którzy używają metra. Ale co chcę zrobić? Chcę po prostu przejść, żeby wam pokazać, jak wygląda nasz parking. Tak muszę przyznać, moje auto to chyba tutaj jest najbiedniejsze. Nie, nie jest najbiedniejsze, przesada. Ale generalnie to, co widzicie tutaj, to są samochody, które na co dzień używają średniej klasy biurowcy, niższej średniej klasy, bo to nie jest wysoka średnia klasa. W gruncie rzeczy w dzisiejszych czasach każdy tutaj aspiruje na samochód import. Zwróćcie uwagę, nie są bogate, są to małe importy, czyli Mercedesy w C klasach, A klasach. One zaczynają się tutaj od 40-50 tysięcy dolarów. No ale są. Ale warto popatrzeć, czym jeżdżą biurowcy pod naszym budynkiem. Także zróżnicowanie samochodów jest dosyć duże, ale przeważają kolor biały, gdyż bardzo dużo jest tutaj pracowników szczebla biurowego, płci żeńskiej, także generalnie przeważają panie w tym biurze i generalnie przeważają samochody białe. Bardzo dużo jest Teslów, bardzo dużo jest elektryków. Ktoś na motorze się tłucze, zdejmują tłumiki i się tłuką. Ostatnio taka moda jest na tłuczenie się. Samochody, jak zwrócicie uwagę, nie są najnowsze. To są 3 do 5-letnie samochody, także to nie są pierwszej nowością. To stare BMW przejechało z jakąś panią, starsze Range Rovery, a Kolor różowy na samochodach, tutaj zobaczcie kolor różowy i beżowy. To jest dosyć popularny z tego tytułu, że no panie lubią takie kolory. I przeważają samochody klasy dolnej średniej, czyli to nie jest średnia wyższa, bo BMW trójki czy małe suwy Mercedesów nie są to najdroższe. Ciekawostką jest tutaj, tutaj podejdę, jest parking dla elektryków. No i ten parking dla elektryków ma swojego parkowego, który tutaj pilnuje, żeby ludzie nie parkowali gazowców. Wścieka się każdorazowo, jakby ktoś zaparkuje gazowca na parkingu elektrycznym, ale generalnie są elektryki. Zaczynają dawać powoli mandaty za parkowanie na elektrykach, bo jeszcze brak im tej cywilnej odpowiedzialności na elektryki. Ciekawostką jest, że te elektryki przejął przynajmniej na tym parkingu Shell. Koncern Shella. Shella i tylko Shella, nie Shell Sinopec, ale Shell. Także to jest bardzo interesujące. Maszyny. Przejdę dalej, zobaczycie, co jest dalej. No Teslów jest dużo. O, następna pani w Tesli. A to jest jedna z księgowych właśnie jechała. One lubią te Tesle Y, gdyż siedzi się wysoko. Mają to poczucie suwa wysokiego. Panie lubią kontrolę z wyższego siedzenia w samochodach, stąd też te suwy się sprzedają tutaj bardzo dobrze. A w gruncie rzeczy ta Tesla Y nie jest suwem, gdyż prowadzi się to jak auto. Także warto popatrzeć, zobaczyć, jak wyglądają te samochody. Myślę, że to jest dosyć interesujące, gdyż nie są to najbogatsi pracownicy tutaj. A widzę często panie wychodzące z biur, które sobie na przykład kupują snaka, czy jedzenie, czy lunch w tym biedniejszym sklepiku. A co jeszcze mogę więcej powiedzieć kolorystycznie? Tutaj w tej części to są raczej petenci i klienci. Też widzicie, najtańszy Xiaopeng, najtańsze Volvo, stare Audi, elektryk BMW. Także nie ma tutaj dużego, zamożnego wyboru. I powiem wam, że po wsiach, tak jak jeżdżę i po tych biurach tutaj, no to właśnie większość samochodów tak wygląda, czyli takiego nie ma specjalnego przepychu. Muszę zaznaczyć i dodać, one są wszystkie parkowane z przodu, ale przodem do przodu. Tak jakoś ich uczył, taka moda, ale chcę zwrócić uwagę i pokazać wam, że wszystko to są chińscy producenci, akurat nie Mini, ale to są wszyscy chińscy producenci. Czy to jest BMW, czy to jest Audi, czy to jest Nissan, wszędzie są widoczne znaki chińskich fabryk. A akurat Porsche to nie, bo Porsche jest importowane. Na Tesla ewenement ściągają sobie, że to jest Tesla Shanghai, a to jest akurat import jeszcze Mercedesa.
Kiedyś była taka moda ściągania naklejek, że auto jest robione przez fabrykę w Szanghaju czy w Pekinie, tak jak na przykład ten Passat. Tutaj mamy Weilai albo NIO, marketowane w Europie. Ten też już robią go w Pekinie. No i wrócę z powrotem. Nie ma dużego ruchu, bo nam plaga trochę szaleje. Media różne podają zachodnie od 20 do 40 milionów miesięcznie. Nie ma w mediach tutaj ilu choruje, ale wszyscy dookoła chorują. No ja nie choruję, nie chorowałem, nie będę chorował. Sarmackie geny mocne, tradycyjnie. Zawisza czarny, baran biały, no nie. Także to są silne geny, my tego nie będziemy tutaj chorować. Zresztą myślę, że to nie będzie większym problemem tutaj na dłuższą metę. Przejdziemy jeszcze tutaj, co zobaczymy. Po drugiej stronie jest jakaś tania restauracja, nikt w niej nie jada, jakiś bank wioskowy. Znowu widzicie opis chińskiej fabryki, chińska fabryka. O, nowy Mondeo. Nowego Mondeo jeszcze nie widziałem, z EcoBoostem. Taki sam silnik jak mój. Ciekawym jestem, jak to autko wygląda. Widzicie? Parkują tyłem na kopertkę. Ja to ich podziwiam z tym parkowaniem tyłem. Ja normalnie na czółko wjeżdżam, parkuję, żeby się nie mordować. Proszę, śliczny ten Mondeo. Taki duży prawie jak i Audi, jak i Cadillac STS. Także są te auta. A od czasu do czasu się pojawi Boxster stary, tak jak tutaj w Convertible. One się kiedyś dobrze sprzedawały, ale szybko straciły na wartości. Już je teraz można kupić używane kilkuletnie w rzędzie 50, 60, 70 tysięcy dolarów, bo to w gruncie rzeczy to Golf. A tam następna Tesla szuka miejsca do parkowania. No i właściwie tyle na tyle. Przegląd parkingu pod naszym biurem. Mam na imię Jarek, 14 lat w Chinach, to jest chiński biznes. Do usłyszenia. Pozdrawiam rodaków na świecie i wszechświecie.